W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dokończenie rozważań o Najświętszym Sercu Jezusa i o nabożeństwie do Niego. I wejdźcie, i wejdźcie, i pastwiska znajdźcie. Wielka tajemnica wykonania dobrych naszych zamiarów zawarta jest w umiejętności wejścia do serca Jezusa, wyjścia z Niego i wejścia na nowo do tego najsłodszego serca. Wchodźmy do serca Pana Jezusa przez skupienie i modlitwę. Całe życie nasze niechaj będzie jedną tylko modlitwą. W całym jego biegu nie spuszczajmy ani na chwilę z oka najdroższego Zbawiciela naszego. Przypominajmy go sobie często, jak to bardzo zaleca święta Teresa, i z modlitwą na ustach i w sercu wchodźmy w serce przenajdroższe i przez nie mieszkajmy w Jezusie Chrystusie. Wychodźmy z serca Pana Jezusa, aby pracować dla Niego. Wychodźmy z Niego, jako serafinowie wychodzą z raju, nie opuszczając Go wszakże. Miejmy przynajmniej pragnienie wrócić doń co najprędzej. Nośmy w sercu swoim Jezusa, byśmy Go wprowadzać mogli w serca osób, z którymi obcujemy. Wychodźmy z serca Pana Jezusa, jako promień słoneczny wychodzi z ogniska swego, od Niego się nie oddzielając. Jako słowo przedwieczne wyszło z łona Ojca, nie przestając najściślej z Nim być zjednoczonym. Powracajmy znowu do serca Jezusowego, jako można najprędzej, a to dwojakim sposobem. Pierwszym z nich jest podnoszenie częste myśli i uczuć do Pana Jezusa, czynienie w czasie zatrudnień od godziny do godziny, a nawet i częściej serdecznych westchnień, na przykład mówiąc: Serce Jezusa, Tyś wszystką siłą moją, Tyś radością moją i szczęśliwością jedyną. Drugim sposobem powrócenia do serca Pana Jezusa jest rachunek sumienia i cierpliwość. Odrywaj swe serce od przywiązania do stworzeń, karć je, uniż głowę przed ukrzyżowanym, a jeśliś upadł przez pychę, powiedz w głębokiej skrusze: Panie, zdepcz tę głowę pyszną. Jeśli zaś niecierpliwością zgrzeszyłeś, tak przemów do Pana: O czemuż ja nie mam tej włóczni, która bok Twój przebiła? Gdybym ją miał, ugodziłbym nią w serce moje, by z niego wyszła wyciekła wszelka gorycz. I jakąkolwiek popełnilibyśmy winę, zawsze z ufnością biegnijmy do Pana i mówmy do Niego: Panie, wiemy dobrze, żeś Ty sędzią naszym i dlatego spieszymy Cię uprzedzić. Pragniemy czynić pokutę, zanim nas karać zaczniesz. Przekonani bowiem jesteśmy, że dwa razy karać nas nie zechcesz. Wchodźmy i wychodźmy i wracajmy tym sposobem w najsłodsze serce Jezusa, bo to jest sposób zostawania z Nim przez wszystkie dni życia naszego. Jeśli powątpiewamy i wahamy się jeszcze, posłuchajmy nauki, jaką dał sam Pan Jezus jednej świętej duszy. Widziała ona boskiego Zbawcę, trzymającego w prawej ręce niby obręcz złotą. Pośrodku niej znajdowało się serce przytwierdzone ze wszystkich stron do obręczy łańcuszkami złotymi. Wiele osób ciskało strzały w to serce. Niektóre z nich tak słabo puszczały swe pociski, że zaledwie połowy dosięgały drogi i padały na ziemię. Drugie trafiały w obręcz, a za każdym w nią uderzeniem sypały się iskry. Inne znowu w samo zmierzały serce i na wylot je przebijały, i na te tryskało wiele krwi i obfitość promieni światła. Uderzona zdumieniem wspomniana osoba zapytała, co by znaczyła ta tajemnica. Odpowiedziano jej, że obręcz złota przedstawiała miłosierdzie Boże, zawierające w sobie serce Jezusa miłości pełne, jako najdoskonalszy swój owoc, jako swój objaw najwyraźniejszy, a w nim obfitość niezmierzoną nieskończonych zasług życia Jego i śmierci. Osoby zaś wypuszczające strzały wyobrażają trzy rodzaje dusz, które życiem cnotliwym odznaczać się pragną. Pierwsze z nich, których strzały bezsilne i bezskuteczne były, przedstawiają tych ludzi, których czynności nie mają wyższej pobudki.
Drugimi są ci wszyscy, którzy wprawdzie w dobrej postępują wierze i dla wyższych nieco działają celów, ale jedynie przez wzgląd na własne korzyści i dlatego strzały ich nie trafiają w serce Zbawiciela, lecz tylko wzruszają miłosierdzie Boże, które skutkiem nieskończonej dobroci swojej daje im albo w zupełności, albo w części tylko w postaci iskier dobra, których żądają i o które proszą. Ostatni są ci po stokroć szczęśliwi, którzy wynosząc się ponad wszelki wzgląd, ponad własne korzyści, działają jedynie w myśli i zamiarach czystych oddania chwały Bogu i oświadczenia Mu miłości swojej. Ci celują prosto w serce Zbawiciela, na wylot je przebijają, a wtedy spływa na nich w obfitości owoc męki Jego i śmierci, udzielony im wraz z ogromnymi promieniami światła i natchnieniami bardzo świętymi. Niechże czyny nasze, przez pobudki, dla jakich je wykonujemy, zmierzają prosto do serca Jezusowego, lecz jeszcze nie dosyć, duszo chrześcijańska. Załóżmy sobie mieszkanie w tym sercu Bożym, a będąc w nim, nie przestawajmy na mieszkaniu tam sami. Och, pociągnijmy doń wszystkich, których będziemy mogli. Postanowienie do wykonania nie tylko w miesiącu czerwcu, lecz w ciągu całego naszego życia. Czcijmy, kochajmy serce naszego Pana, a myśli i uczucia w obecnym dziełku zawarte niechaj nam będą przewodnikiem i towarzyszem nieodstępnym przez wszystkie dni pielgrzymowania naszego dla trafienia do niebiańskiej Ojczyzny, w której ujrzymy i osiągniemy na wieki przedmiot uwielbień naszych i miłości naszej, co daj nam Boże. Modlitewka strzelista. Obym żył, nie, niech już nie ja żyję, lecz serce Jezusowe niechaj żyje we mnie. Boskie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce bez zmazy Maryi, módl się za nami. Módlmy się o najsłodsze serce Jezusa, korono i ubłogosławienie wszystkich świętych na niebie. Racz błogosławić wszystkim miłośnikom Twoim, racz błogosławić wszystkim duchownym i świeckim stanom i całemu chrześcijaństwu. Bądź nam jedyną nagrodą w czasie i wieczności. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.